Reprezentant Hogwartu Cedric Diggory.
Witajcie, kochani. Bardzo chciałbym was przeprosić za dzisiejszy głos, ale niestety dopadła mnie jakaś jesienno-zimowa choroba i moje gardło trochę odmawia posłuszeństwa. Dzisiaj przyjrzymy się postaci, która zdobyła serca wielu fanów świata magii, chociaż na ekranie nie pojawia się tak często jak główni bohaterowie. Mowa oczywiście o Cedricu Diggorym, jednym z najodważniejszych, najszlachetniejszych uczniów Hogwartu i godnym przedstawicielu Hufflepuffu. Przeanalizujemy jego rolę w książkach i w filmach, zastanowimy się, dlaczego jest tak ważną postacią i jak jego losy wpłynęły na dalszą historię Harry'ego Pottera. Przygotujcie się na podróż pełną odwagi, lojalności i odrobinę łez. Jeśli lubicie magię Hogwartu i bohaterów, którzy mają serce na właściwym miejscu, ten odcinek jest dla was. Zaczynajmy! Cedric urodził się w 1977 roku jako syn Amosa Diggory'ego i kobiety o nieznanym imieniu oraz statusie krwi, co czyni go czarodziejem czystej lub półkrwi. Cedric był wysokim i bardzo przystojnym czarodziejem o jasnych oczach i ciemnych włosach pozostających w lekkim nieładzie. Z racji na grę jako szukający był dobrze zbudowany i wysportowany. Był także uznawany za jednego z najprzystojniejszych chłopaków w szkole i wiele dziewczyn do niego wzdychało. W trakcie turnieju trójmagicznego równie wiele dziewczyn chodziło za nim, co za Krumem. Katie Bell stwierdziła, że jest przystojny i milczący, a Fred, najpewniej z zazdrości, odpowiedział, że mało mówi, bo jest zbyt głupi, żeby sklecić ze sobą dwa słowa. Jeśli chodzi o charakter, to Cedric był uosobieniem cech przypisywanych Puchonom. Był miły, uczynny i zdolny, a Dumbledore podczas przemowy po jego śmierci stwierdził, że chłopiec był prawy, wierny i uczciwy. Kiedy Harry spadł z miotły z powodu dementorów podczas meczu w 1993 roku, Cedric domagał się powtórzenia meczu. Mimo że Harry był bardzo groźnym rywalem, wolał zaryzykować i rozegrać mecz ponownie, niż wygrać niehonorowo. Przez cały okres turnieju trójmagicznego prosił swoich przyjaciół i innych uczniów, aby nie nosili plakietek obrażających Harry'ego, ponieważ uważał to za niewłaściwe. Kiedy Harry ostrzegł go przed smokami w pierwszym zadaniu, Cedric postanowił mu się odwdzięczyć i zdradził mu sekret rozwiązania zagadki Złotego Jaja. Był także bardzo towarzyski, a dzięki swojej przyjaznej i otwartej osobowości często otaczało go wielu przyjaciół. Był także bardzo skromny mimo swojej popularności, co prawdopodobnie odziedziczył po swojej matce. Katie Bell opisała go jako milczącego, co mogło sugerować, że nie lubił za dużo mówić w towarzystwie ludzi, przy których nie czuł się komfortowo. Cedric dorastał w tej samej wiosce co Weasleyowie, która mieściła się w hrabstwie Devon w Anglii. W wieku 11 lat otrzymał list z Hogwartu informujący o przyjęciu go do szkoły. Z rodziną udali się na ulicę Pokątną, aby kupić chłopakowi potrzebne wyposażenie do szkoły, w tym różdżkę, którą kupili oczywiście u Ollivandera. 1 września najpewniej 1988 roku wsiadł do ekspresu Londyn-Hogwart i udał się do szkoły. Podczas ceremonii przydziału Tiara zdecydowała się umieścić go w Hufflepuffie, co zostało powitane gromkimi brawami przez resztę Puchonów. W kolejnych latach odznaczył się jako świetny szukający i ostatecznie został kapitanem drużyny Puchonów.
Tutaj pierwszy raz spotykamy Cedrika, który jako piątoklasista grał jako szukający puchonów w meczu przeciwko Gryfonom. Hufflepuff rozegrał mecz z Gryffindorem w zastępstwie za Slytherin, którego szukający, Draco Malfoy, nie mógł grać z racji na atak hipogryfa i brak zmiennika. Mecz rozgrywany był w tragicznych warunkach i wydawał się wyrównany. Harry jak i Cedric zauważyli znicza praktycznie w tym samym czasie, jednak ostatecznie złapał go Diggory, ponieważ Harry spadł z miotły z powodu dementorów. Cedric usiłował jeszcze zmienić wynik meczu, nalegając na rewanż, ale nawet sam Oliver Wood przyznał, że Puchoni wygrali uczciwie. Hufflepuff ostatecznie nie wygrał Pucharu Quidditcha, ponieważ zwyciężyli Gryfoni, w ostatnim meczu pokonując Slytherin. Cedric pogratulował Harry'emu otrzymania błyskawicy i bardzo mu zależało, aby zobaczyć ją z bliska. W 1994 roku z ojcem wybrali się na 422. finał Mistrzostw Świata w Quidditchu. Jako że grupy kibiców na finał były transportowane świstoklikami, to Cedric razem z ojcem spotkali się z Weasleyami, Harrym i Hermioną, aby wspólnie wybrać się na teren, gdzie rozgrywał się finał. Bliźniacy Fred i George wciąż nie wybaczyli Cedricowi złapania znicza z poprzedniego roku, a na pewno nie pomagał w tym fakt, że Amos, ojciec Cedrica, wciąż powtarzał, że Cedric pokonał słynnego Harry'ego Pottera. Nawet mimo słów syna, że sytuacja wyglądała całkowicie inaczej i Harry spadł z miotły nie z własnej woli, Amos wciąż nie przyjmował jego słów do wiadomości, uważając go po prostu za zbyt skromnego. Kiedy znaleźli świstoklik, złapali za niego i przenieśli się na teren pola namiotowego niedaleko miejsca, w którym rozegra się finał. Podczas samego finałowego meczu Cedric kibicował Irlandii, ale zapewne tak jak większość ludzi uważał Kruma za najlepszego zawodnika meczu, który ostatecznie wygrała Irlandia. 1 września 1994 roku Cedric, tak jak wszyscy uczniowie, udał się na stację King's Cross i stamtąd udał się pociągiem do szkoły. Był obecny podczas ceremonii przydziału i oklaskiwał nowych puchonów razem z całym domem. Po zakończeniu ceremonii Dumbledore wystąpił i ogłosił, że w tym roku odbędzie się w Hogwarcie turniej trójmagiczny, jednak zostaną nieco zmienione jego zasady i tym razem udział mogą wziąć wyłącznie uczniowie, którzy ukończyli 17 lat. Cedric postanowił spróbować swoich sił. 30 października do Hogwartu przybyły reprezentacje Beauxbatons i Durmstrangu, a Dumbledore ujawnił czarę ognia, która ma odpowiadać za dobór kandydatów. Narysował wokół czary linię wieku, aby tylko osoby po 17 roku życia mogły się zgłosić, a Cedric wrzucił kartkę ze swoim imieniem i nazwiskiem tego samego wieczoru. W noc Halloween ogłoszone zostały wyniki. Reprezentantem Durmstrangu został Wiktor Krum, Beauxbatons reprezentowała Fleur Delacour, a z Hogwartu wybrano właśnie Cedrica i nakazano im udać się do komnaty obok Wielkiej Sali. Nieoczekiwanie kolejnym reprezentantem Hogwartu został Harry i gdy został wysłany do tej samej komnaty co reszta uczestników, myśleli oni, że chłopak przyszedł z jakąś wiadomością. Chwilę później do komnaty wpadli nauczyciele, dyrektorzy pozostałych szkół i Barty Crouch Senior i wywiązała się kłótnia na temat dodatkowego uczestnika po stronie Hogwartu. Ostatecznie pozwolono Harry'emu wziąć udział w turnieju, a Cedric później stwierdził, że cieszy się, że Potter też jest uczestnikiem, choć nie uwierzył mu, że nie zgłosił się z własnej woli.
Następnego dnia odbyła się ceremonia sprawdzania różdżek prowadzona przez Garricka Ollivandera w pustej sali. Różdżka Cedrika zrobiona z jesionu i włosa jednorożca mająca 12 1/4 cala przeszła test pomyślnie, a wytwórca stwierdził, że jest bardzo zadbana. Niedługo po ceremonii odbyła się sesja zdjęciowa dla Proroka Codziennego i wywiady, które miała przeprowadzić Rita Skeeter. Po publikacji artykułu okazało się, że cały wywiad był wielką zmyśloną historią Harry'ego, nazwiska innych uczestników pojawiły się na końcu z błędami, a o Cedricu w ogóle nie wspomniano. Kiedy okazało się, że Potter będzie drugim reprezentantem, wielu uczniów zaczęło nosić plakietki z napisem Potter cuchnie lub kibicuj Cedricowi Diggory'emu. Sam Diggory prosił przyjaciół i innych ludzi, aby nie nosili tych plakietek, ale na niewiele się to zdało. Harry dowiedział się od Hagrida, że w pierwszym zadaniu będą musieli zmierzyć się ze smokiem. Nie chciał, aby Cedric był jedynym, który nie ma o tym pojęcia, więc kiedy chłopak szedł do biblioteki, zatrzymał go i powiedział mu o zadaniu, jakie ich czeka. Harry wiedział, że Krum i Fleur już wiedzą o zadaniu i nie chciał, aby Cedric jako jedyny pozostał nieświadomy. Zgodnie z ostrzeżeniem Harry'ego pierwszym zadaniem było pokonanie smoka i zabranie mu złotego jaja, które zawierało kluczową wskazówkę do drugiego zadania. Przed zadaniem uczestnicy zebrali się w namiocie, w którym losowali swojego smoka. Cedricowi przypadł szwedzki krótkopyski, z którym wygrał, transmutując kamień w psa i zabierając mu jajo. Smokowi jednak udało się chłopaka delikatnie poparzyć, przez co leczył się później u pani Pomfrey. Po zadaniu podziękował Harry'emu za ostrzeżenie, a także pogratulował chłopakowi zdobycia najwyższej liczby punktów i zwycięstwa w zadaniu. W okolicach świąt pomiędzy pierwszym a drugim zadaniem Cedric, tak jak reszta uczestników turnieju, wziął udział w balu bożonarodzeniowym, który był tradycją turnieju trójmagicznego. Wszyscy uczniowie od czwartej klasy wzwyż chcący wziąć udział w balu powinni znaleźć sobie partnera lub partnerkę, a Cedric, ku niezadowoleniu Harry'ego, zaprosił o rok młodszą od siebie Cho Chang, a ta zgodziła się z nim pójść. Oczywiście jako jeden z uczestników turnieju, zgodnie z tradycją rozpoczął tańce na balu wraz z innymi reprezentantami. Po balu, jakiś czas przed drugim zadaniem, Cedric, chcąc odwdzięczyć Harry'emu za pomoc w trakcie pierwszego zadania, powiedział mu, że dowiedział się od Moody'ego, jak rozwiązać zagadkę złotego jaja. Trzeba było zanurzyć jajo w wodzie, co Cedric zrobił w łazience prefektów. Harry oczywiście początkowo mu nie wierzył, wierząc, że ten chce go podpuścić, ponieważ dalej był na niego zły za to, że poszedł na bal z Cho. Ostatecznie jednak skorzystał z jego rady, a w samej łazience pomogła chłopakowi jęcząca Marta, wyznając także, że podglądała Cedrica w kąpieli. W drugim zadaniu, jak wiemy, trzeba było uratować najbliższą osobę z jeziora. Osoba, która została uwięziona jako najbliższa dla Cedrica, była oczywiście Cho, a chłopak, aby umożliwić sobie oddychanie pod wodą, użył zaklęcia bąblogłowy. Cedric jako pierwszy wypłynął na powierzchnię, co dało mu najwięcej punktów. Harry otrzymał od sędziów drugie miejsce, co sprawiło, że dwóch reprezentantów Hogwartu remisowało na pierwszym miejscu w klasyfikacji turnieju.
Na tydzień przed ostatnim zadaniem Ludo Bagman zebrał wszystkich uczestników turnieju, aby przedstawić im, na czym będzie polegać ich ostatnie zadanie. Mieli pokonać labirynt najeżony przeszkodami i dotrzeć do pucharu, którego dotknięcie zapewniało zwycięstwo, chwałę i nagrodę w wysokości 1000 galeonów. 24 czerwca, tuż przed zadaniem, do Hogwartu przybyli najbliżsi uczestników, żeby wesprzeć ich przed ostatnim wyzwaniem. Do Cedrika przyjechali jego rodzice, pokazując, jak bardzo wierzą w syna. Jako uczestnicy z największą liczbą punktów Cedric i Harry weszli do labiryntu jako pierwsi. Od razu po wejściu rozjaśnili sobie drogę zaklęciem Lumos, a po przejściu około 50 metrów rozdzielili się. Harry poszedł w lewo, a Cedric ruszył prawym korytarzem. Jednak niedługo później Harry zauważył Cedrika, jak wychodził z jednej ze ścieżek z podpalonym rękawem, a chłopak wytłumaczył, że zaatakowała go sklątka tylnowybuchowa. Jakiś czas później Cedric został zaatakowany przez Kruma zaklęciem Cruciatus. Reprezentant Durmstrangu nie robił tego z własnej woli, ponieważ był pod wpływem zaklęcia Imperius rzuconego przez Bartiego Croucha Jr. Harry uratował Cedrika i mimo początkowych sprzeciwów Puchona wystrzelili czerwone iskry w niebo, mające symbolizować eliminację Wiktora z zadania. W końcu Cedric zauważył puchar turnieju i pędził w jego stronę ze wszystkich sił. Jednak z lewej strony zaatakowała chłopaka Akromantula i wytrąciła mu różdżkę z ręki. Po raz kolejny uratował go Harry, który odwrócił uwagę pająka na tyle długo, aby Cedric mógł podnieść swoją różdżkę. Ostatecznie oboje użyli zaklęcia oszałamiającego, co powaliło pająka. Cedric, zdając sobie sprawę, że Harry uratował go już dwukrotnie podczas tego zadania, nalegał, aby to Potter wziął puchar, rezygnując z chwały, jaką zwycięstwo przyniosłoby Puchonom. Harry także nie chciał ustąpić, mówiąc, że Cedric także mu pomagał i ostatecznie zdecydowali się złapać puchar razem. Tak czy siak Hogwart by wygrał. Puchar jednak okazał się być świstoklikiem stworzonym przez Bartiego Croucha Jr., który przeniósł ich na cmentarz w Little Hangleton. Po przeniesieniu na cmentarz Cedric i Harry początkowo byli zdziwieni, a nawet myśleli, że to część zadania. Jednak nagle z ciemności wyszedł Glizdogon, trzymając tymczasowe ciało Voldemorta w rękach i na rozkaz swego pana zabił Cedrika, uznając go za niepotrzebnego. Mimo swojej śmierci to nie był koniec roli Cedrika w tych wydarzeniach. Podczas połączenia różdżek Harry'ego i Voldemorta powstało Priori Incantatem, przez to, że rdzenie obu różdżek pochodziły z tego samego Feniksa. Z różdżki Voldemorta zaczęły wychodzić istoty podobne do duchów, będące ofiarami Czarnego Pana, ale w odwrotnej kolejności, co sprawiło, że pierwszym duchem był właśnie Cedric. Duch chłopaka przekazał Harry'emu, aby ten zabrał jego ciało i oddał je rodzicom. Kiedy Harry ruszył do ciała Cedrika, ten wraz z innymi duchami osłaniali go od Voldemorta. Harry'emu oczywiście udało się dotrzeć do ciała kolegi i przywołać puchar zaklęciem Accio, ostatecznie uciekając z cmentarza. Po powrocie do Hogwartu całe trybuny ryknęły radosnym śmiechem, ponieważ nie zdawali sobie sprawy z tego, co się stało. Harry jednak, leżąc na ciele Cedrika, zawodził, aż w końcu do ludzi dotarła straszna prawda. Dumbledore prawie siłą musiał odrywać Harry'ego od Cedrika, a rodzice chłopaka nie mogli uwierzyć w to, co się stało. Amos Diggory zawodził z rozpaczy, a matka, choć równie zrozpaczona, próbowała pocieszyć się faktem, że Cedric zginął po tym, jak wygrał turniej trójmagiczny. 26 czerwca 1995 roku odbyła się uczta pożegnalna w Hogwarcie, podczas której Dumbledore wygłosił mowę na temat uczciwości i lojalności Cedrika. Całą salę obwieszono czarnymi szatami na znak żałoby, a mimo zakazu ministerstwa, Albus powiedział uczniom prawdę, że Cedrika zabił Voldemort. Śmierć Cedrika miała bardzo duże konsekwencje dla całego świata czarodziejów. Oczywiście poza rodzicami, najbardziej przygnębieni byli przyjaciele Cedrika i Cho Chang, dziewczyna zakochana w chłopaku. Udział Cho w gwardii Dumbledora był głównie spowodowany śmiercią Cedrika i chęcią pomszczenia swojej miłości, to jego także wspominała Cho w pokoju życzeń tuż przed tym, jak pocałowała się z Harrym. Ministerstwo oczywiście nie uwierzyło w opowieści Harry'ego na temat wydarzeń na cmentarzu i przez całe wakacje szkalowali i jego, jak i Dumbledora. Społeczeństwo czarodziejów podzieliło się na dwie frakcje. Jedni wierzyli ministerstwu, a drudzy wierzyli, że Harry i Dumbledore mówią prawdę. Podczas roku szkolnego 9596 do Hogwartu została wprowadzona Dolores Umbridge jako szpieg Knota mająca uczyć obrony przed czarną magią. Mimo propagandy ministerstwa i notorycznego karania Harry'ego przez Dolores, wielu uczniów było na tyle straumatyzowanych i przejętych śmiercią chłopaka, że dołączyli do gwardii Dumbledora, którą założył w Harry wraz z przyjaciółmi. Cedric był bardzo ważnym katalizatorem łączącym uczniów podczas lekcji, które prowadził Harry. Zdjęcie Puchona wisiało w pokoju życzeń i wielu uczniów interesowało się jego śmiercią. Pierwszą publiczną opowieścią na temat wydarzeń na cmentarzu był wywiad z Harrym napisany przez Ritę Skeeter pod naciskiem Hermiony do magazynu Żongler. Ministerstwo zaakceptowało wersję Harry'ego dopiero pod koniec roku, kiedy Voldemort przypadkowo ujawnił się Knotowi i innym urzędnikom ministerstwa. Śmierć Cedrika ostatecznie została pomszczona po 3 latach przez Harry'ego, któremu udało się zniszczyć wszystkie Horcruxy i pokonać Czarnego Pana. Wiem, że wielu z was, tak jak i ja, nie lubi Przeklętego Dziecka. Jednak biorąc pod uwagę, jak dużą rolę Cedric odgrywa w tej sztuce, postanowiłem jednak o niej opowiedzieć, bo jest to w zasadzie ciekawe. Cedric miał bardzo ważną rolę w Przeklętym Dziecku, a nawet to właśnie wokół śmierci Cedrika wszystko się tam toczyło. Amos Diggory rozmawiał z Harrym, aby uratować Cedrika za pomocą zmieniacza czasu, który ma ministerstwo. Potter oczywiście się nie zgodził, jednak Albus, syn Harry'ego, i Scorpius, syn Malfoya, dowiedzieli się o planie i postanowili sami go zrealizować. Podczas pierwszej podróży chłopcy przeszkodzili Cedricowi w pierwszym zadaniu, przez co wylądował na ostatnim miejscu. Chłopak jednak świetnie wypadł w drugim zadaniu, przez co podczas ostatniego wyzwania i tak zginął. Chłopcy jednak się nie poddają i postanawiają spróbować po raz kolejny. Tym razem jednak decydują się przeszkodzić Cedricowi w drugim zadaniu, co doprowadziło do jego upokorzenia i chłopak ostatecznie nie ginie na cmentarzu. Sprawa jednak mocno się skomplikowała, ponieważ okazało się, że upokorzony Cedric zdecydował się dołączyć do śmierciożerców i podczas bitwy o Hogwart zabił Neville'a, a przez to Neville nie był w stanie zabić Nagini, więc Voldemort miał jeszcze jednego Horcruxa, co doprowadziło do śmierci Harry'ego i do zniknięcia Albusa. Ostatnią próbę podjął sam Scorpius z pomocą Hermiony, Rona i Snape'a. Przenieśli się znów do pierwszego zadania i zapobiegli pierwotnej zmianie czasu, za którą odpowiedzialni byli Albus i Scorpius. Delfini zapobiegła zniszczeniu zmieniacza czasu i przeniosła się do trzeciego zadania wraz z chłopakami, gdzie próbowała ich zmusić do zaatakowania Cedrika, aby ten nie wygrał i spełniła się wizja zwycięstwa Voldemorta. Cedric jednak pojawił się znienacka, uwolnił chłopców i obezwładnił Delfini, myśląc, że to część zadania. Albus jeszcze powiedział Cedricowi, że ojciec bardzo go kocha i chłopak ruszył wtedy przed siebie, ostatecznie oczywiście giniąc.
Cedric był bardzo utalentowanym czarodziejem jak na swój wiek. Miał świetne stopnie i potrafił je wcielić w życie za pomocą praktyki. Postaram się pokrótce opisać jego umiejętności. Cedric musiał być całkiem uzdolniony w transmutacji, co mogliśmy zobaczyć podczas pierwszego zadania turnieju, kiedy zmienił kamień w psa, dzięki czemu zdobył złote jajo. A jak wiecie z mojego poprzedniego odcinka, transmutacja w takie zwierzę jak pies jest trudna. Zaklęcia i uroki także nie miały tajemnic przed Cedriciem, ponieważ w drugim zadaniu był w stanie użyć zaklęcia bąblogłowy, które było dość skomplikowane. Cedric musiał także wiele umieć w dziedzinie obrony przed czarną magią. Podczas trzeciego zadania trzeba było pokonać wiele czarnomagicznych stworzeń, a Cedric dotarł aż do pucharu, więc musiał sobie z nimi poradzić, co na pewno nie było łatwe. Latanie było zdecydowanie mocną stroną Cedrica. Chłopak był kapitanem i szukającym drużyny puchonów, co dawało nam jakiś obraz jego umiejętności. W trakcie meczu z Gryffindorem złapał znicza przed Harrym, no co prawda Potter spadł z miotły przez dementorów, ale dalej trzeba pamiętać, że to samo złapanie znicza też nie jest proste. Na koniec chciałbym powiedzieć, że Cedric jest dla mnie dosyć ciekawym bohaterem. Większość ludzi z tego co widziałem raczej za nim nie przepada, co mam wrażenie spowodowane jest adaptacją filmową, w której wypadł nijako. W książkach jednak widać jego prawdziwe ja i to, jakim jest człowiekiem, a według mnie jest on całkiem ciekawy. Jego honor, uczciwość i przyjazna natura są naprawdę uosobieniem cech, jakie reprezentuje Hufflepuff, co pokazuje, jaki potencjał drzemał w tym domu, a niestety został zmarnowany. Nie zrozumcie mnie źle, Cedric to nie jest najlepsza postać na świecie ani nic takiego. Ale po prostu uważam, że tacy bohaterowie jak Cedric też są potrzebni w takiej serii jak Harry Potter, a niestety takich nie ma tam zbyt wiele, a przynajmniej według mnie. Jak zawsze na koniec ciekawostki. Śmierć Cedrica jest pierwszą śmiercią ucznia Hogwartu, której Harry był świadkiem. Na zawsze pozostała w jego pamięci i przez to też Potter zaczął widzieć testrale. W adaptacji filmowej Harry Potter i Czara Ognia Cedrica zagrał Robert Pattinson. Sam odtwórca stwierdził, że bardziej podoba mu się rola Cedrica niż Edwarda Cullena z sagi Zmierzch. W filmowej adaptacji Czary Ognia to Cedric, nie Harry, obezwładnia Kruma, gdy ten jest pod wpływem zaklęcia Imperius. No więc na dzisiaj ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie, co myślicie o Cedricu i co chcielibyście zobaczyć w kolejnym filmie. Oczywiście, jeśli podoba wam się to, co robię, to zostawcie suba na kanale i dzwoneczek, aby niczego nie przegapić. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.